Poproszę Adama SP7IZQ i grupa SQ7NHR.
No, witam tu kolegów. No, słyszę, że tu jakieś soczyste rozmowy. Nawet chyba Pawełka słyszałem tuż po włączeniu sprzętu. No, także cześć Krzysiu. No, jak Pawełek jest, to do niego mikrofon. SQ7PA i grupa SP7IZQ.
SP7IZQ, grupa SQ7PA. Cześć Adamie, witam, witam, tak, dokładnie. Uruchomiony w sumie, no to już drugie podejście, jedno już było. To już jest drugie podejście, ale no jeszcze nie jest to, co bym tutaj chciał. Fajnie, że mnie odbierasz, także poproszę raport od Ciebie. Ja tutaj mam Cię na połowę skali, chyba na większą połowę nawet, czyli to chyba nawet można by tu jakiś S7 dać. Tak samo jak Grzegorzowi i w tej chwili Krzysztofowi. Adaś, proszę do Ciebie. Oczywiście na piątkę audio, chyba najgłośniejsze tutaj z tej grupy mógłbym rzec. Adaś, proszę, SP7 IZQ, grupa SQ7PA.
No, ja tu, Pawełku, nie mogę nic pokręcić, że tak powiem, odnośnie audio, bo tutaj, wiesz, no nie jest to przewidziane, że tak powiem. Jest to tak w oryginale a zawsze przyzwyczajony jestem dość blisko mówić, to też może jakaś zaleta lub wada.